Thomas Tjapaltjarri maluje Tingari Ancestor, to znaczy przodkowie, nauczyciele. To są właśnie te znaki, którymi symbolicznie przedstawia wiedzę, jaką przekazywali przodkowie. Uczyli ich zbierać nasion, odróżniać, które owoce są jadalne, które nie, polować na zwierzęta. I właśnie Thomas Tjapaltjarri maluje tą historię. Jest? Naprawdę, Thomas? Tak?
Yeah.
<laughs> Fajnie, dziękuję. Thank you.